Witam Was bardzo serdecznie na serwerze Minecraft na wersję 1.16.4. Jest to serwer stworzony przez Polaków z jedną główną zasadą, chyba najważniejszą, żeby nie cheatować, bo jest za to ban, to jest wiadome. Na starcie, na spawnie mamy takie informacje odnośnie rang. Ja wam pokrótce wytłumaczę. Są trzy rangi. Jest ranga mini VIP. Ona ci daje tą rangę na 30 dni. Jest ranga VIP plus i ona jest na zawsze. I jest ranga sponsor. Odnośnie ile te rangi kosztują, to ranga mini VIP kosztuje 15 zł, ranga VIP plus 20 i sponsor kosztuje 50. Im większa ranga, tym lepsze dostaniecie komendy. Jest też ranga youtubera, ale ja nie wiem na razie, jak ją zdobyć. Po prostu zostałem zaproszony na ten serwer, żeby nagrać, zobaczyć, pogadać z wami, odczuć swoje pierwsze wrażenia. Mam nadzieję, że wam się spodoba, bo mi jako tako serwer się podoba. Jest to serwer Survival plus działki. Powiększę wam grafikę. Survival plus działki. I o dziwo, na moim słabym sprzęcie on tak, ten serwer tak nie tnie, jakby się wydawało. Prawda? Bo jak widzieliście mój ostatni odcinek, to u mnie się strasznie ciął świat. No i na końcu się zdenerwowałem, bo zabił mnie creeper czy coś. Już dokładnie nie pamiętam. Czemu to jest terakota? Jak widzicie, serwer mnie zaskoczył. Już nie pierwszy raz, bo jak oglądałem serwer, to też zostałem sprytnie zaskoczony. Pojawiłem się w jakichś górach. Nawet ja nie wiem, czy tu zdołam zdobyć kamień. No nie, ja tu tylko terakotę zdobyłam. No to musimy poszukać innego terenu w takim wypadku. Pozbierajmy trochę patyków. Tak jak mówiłem, serwer jest survival plus działki.
Jest to fajny serwer, mi się podoba. Jest niedużo osób, na pewno przede wszystkim nie tnie, tak jak normalne światy, więc polecam każdemu, kto lubi grać w Minecraft i ma dostęp do serwerów. Jeżeli masz Minecrafta płatnego, to nawet jakbyś miał niepłatnego Minecrafta, to też możesz zagrać w tą grę. Znaczy w ten serwer, przepraszam, już mi się w głowie myli. W ten serwer, bo on jest bezpłatny, tak? Ja na przykład nie mam kupionego Minecrafta, tak? Powiem szczerze, że ja mam Minecrafta pobranego od kolegi. Kolega mi pomógł. No i zdobyłem tego Minecrafta. Jego się pobiera chyba przez T-Launchera czy coś takiego, z tego co tam widziałem. Ogólnie to nagram wam specjalnie dwa odcinki z tego serweru. Naprawdę chciałbym, żeby ci, którzy to oglądają, zagrali w ten serwer, jeżeli lubią Minecrafta, na tym serwerze, żeby zagrali. Bo, tak jak mówiłem, znowu się powtarzam, jest on fajny, bezpłatny, jest on oczywiście tu PvP, nie trzeba się bić, oczywiście można zakładać sojusze, z tego co wiem. Mam nadzieję, że przekonam kilka osób do tego serwera, bo no jest fajny i tyle. No i to jest właśnie, to jestem właśnie ja. No, tak czy siak, pokażę wam lobby, tak, bo tutaj zaczynamy. Tutaj mamy przejście do Netheru. Tutaj mamy zejście tam na dół do granic mapy i tutaj mamy takie jeszcze niedokończone, z tego co wiem, albo dokończone, tylko ja nie umiem czytać. Tu jest skrzynia dla biednych, ale ja nie mam dostępu, bo nie jestem biedny, haha, nie. To wcale nie miało znaczyć tak, że ja się wywyższam, nie? Tylko w taki sposób żartobliwy miało zabrzmieć. No i tutaj są te rangi, tutaj wam przeczytam, co te rangi umożliwiają. Oczywiście ja się nie znam na komendach, więc tak. Komendy mini to feed, czyli coś tam o nakarmieniu, daje możliwość zmiany koloru niku, hat, kit VIP, ranga jest na 30 dni, fix, craft, egg.
I tutaj dalej są na mini VIP. Kit sweep, ranga jest na... A nie, to są na... Tu jest błąd. To administratorzy muszą naprawić, bo tu powinien być... To powinien być VIP+. Tutaj są komendy na VIP+. Ranga jest na zawsze, możliwość zmiany koloru niku i poprzednie pewnie szczeble. I jest jeszcze sponsor za 50 zł przez PaySafeCarda. Fly, feet, egg, hat. Możliwość zmiany koloru niku. Jest jeszcze ranga youtubera. Fly, feet i egg. I hat. Obejrzymy jeszcze się po netherze, bo szczerze wam powiem, nie wiem, jak wygląda nether w tej wersji Minecrafta. W 1.15 to było całkowicie inaczej. Pewnie wszyscy się śmieją teraz z mojego głosu, ale to jest nieważne, bo mam chrypę i ogólnie ja brzmię jak dziewczynka. Opowiem wam prawdziwą historię, ci co dotrwali dotąd. Prawdziwa historia jest o tym, jak poszedłem do sklepu z moją mamą i ona mnie poprosiła, żebym wziął sos czosnkowy. Taki, wiecie, w butelkach takich. No i mówię okej, z maseczką na nosie, bo teraz są takie czasy, jakie są. No i poszedłem po ten sos i nie mogłem go znaleźć. I zapytałem się pani w jakiejś sklepie, czy wie pani może, gdzie jest sos. I ona... Domek nocny dla żuli i bezdomnych. No to chyba dla mnie. <laughs> I ona mi mówi, że sos jest po drugiej stronie regału, tam w którejś tam alejce. I kończy zdanie, to niech pani sobie tam pójdzie i skręci. No i ja się tak patrzę i mówię pan. A ona mówi, ale o co pani chodzi? Ja mówię, nie, nic nieważne. Ja odchodzę z taką miną, naprawdę. Ja idąc w maseczce w sklepie, wszyscy biorą mnie za kobietę. I nie wiem, czy to moja wina, czy wina moich oczu, czy wina mojej wymowy, ale taki jest właśnie z tym problem.
Tak czy siak to wszystko z historii. Wiem, że nie była jakaś emocjonująca, ale cieszę się, że ten, kto został na tym materiale i posłuchał. Życzę wam wszystkiego dobrego. Dobrego wieczoru, dobrej nocy, kiedykolwiek to oglądasz. Może za 20 lat, kiedy ja już będę starszy. Więc do zobaczenia i miłego wieczoru, dnia albo nocy.